Egzamin ósmoklasisty, matematyka, zadanie 13, czerwiec 2021, termin dodatkowy. W trójkącie ABC o obwodzie 34 cm poprowadzono odcinek DE. Obwód trójkąta AED jest równy 16 cm, a obwód czworokąta EBC wynosi 30 cm. I mamy do tego rysunek. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź. Długość odcinka DE jest równa. I cztery odpowiedzi do wyboru. W zadaniu mamy obliczyć długość odcinka DE, czyli długość tego odcinka. Oznaczę sobie literką X, żeby wiadomo, że to jest nasza szukana. W treści zadania wiemy, że obwód trójkąta ABC jest równy 34 cm. Dalej, znamy obwód trójkąta AED, czyli AED wynosi 16 cm. Obwód AED wynosi 16 cm. Dalej, że obwód czworokąta wynosi 30 cm. Czworokąta tego tutaj. EBCD. Obwód czworokąta EBCD wynosi 30 cm. Ok. To teraz tak, zauważamy, że gdy liczymy obwód trójkąta AED i obwód czworokąta EBCD, długość odcinka ED, czyli x, liczona jest podwójnie i przy jednym obwodzie, i przy drugim. Zatem tak, gdy zsumujemy sobie te dwa obwody, dostaniemy 46 cm. I teraz od 46 cm odejmiemy obwód całego trójkąta i będziemy mieć dwa razy odcinek x, czyli 46 minus 34 cm to będzie 12 cm. To są nadal dwa odcinki x, czyli teraz na koniec 12 cm dzielimy na 2 i to będzie 6 cm, będzie wynosił odcinek ED wynosi 6 cm. I zaznaczamy właściwą odpowiedź, która tutaj jest pod literką B.